Na razie kręcę z drona mojego pięknego, proszę sobie tu kamerka lata.
A puścisz go do góry?
Wiesz co, straszny wiatr jest i troszeczkę jest problem, ale chyba już mi się troszeczkę ulotniło.
Dyf. Ale powiem ci, że fajne. Z dwóch stron ci to nagrywa.
Tak, 360 stopni. Jeżeli ktoś by chciał zobaczyć film 360, to na YouTubie 360 Zuzia, mój kanał.
Dlaczego Zuzia?
Od nazwiska. Piękne.
Masz na i nazwisko Zuzia?
Piękne, co?
Ty, ale fajnie by było, jakbyś miał dziewczynę Zuzię, Zuzię.
Nie, to by była Zuzia Zuzanna, ciężki temat. Myślałem, że córce tak dać, ale to była krzywda.
Jechaliśmy piękne 12 godzin, jedna wielka zabawa, impreza, integracja.
Bardzo poważna sprawa.
Było super, no naprawdę.
A kim wy jesteście? Z jakiej planety?
Przechodni, my ten, trzecia planeta od Słońca.
No z ziemi, nie?
Przychodni są najlepsi.
Przychodni są najlepsi, a dlaczego?
Tak.
Co zrobiliśmy nie tak? A to nasza wina czy jego wina? Bo to jest bardzo ważne. Moja czy jego? Jego i moja.
Wszystko jest tak, jest okej.
Słuchaj, ona studiuje prawo, to może wydać wyrok.
Ona studiuje prawo.
Wydaj wyrok, sprawiedliwy.
Ale prawo czy kryminalistykę, bo to ważne.
Brawo.
Pozdrawiam wszystkich, nie wiadomo skąd.
Dobra, zrobimy oficjalną.
Dostałem już. Mam już.
Ale słuchaj, ale to masz jej, a teraz masz moją. A twoja dla mnie?
Nie, zabrała.
A jak ona mi nie da? Ja bym jej nie ufał.
Pewnie mnie nie wrzucicie, bo jestem w ciężkim stanie, ale mam nadzieję, że tak.
Słuchaj, a dlaczego mamy ciebie wrzucić?
Nie, dobra, to nie wrzucajmy.
Nie no, możemy ciebie wrzucić, ale musisz się ładnie uśmiechnąć i zaśpiewać coś 20 sekund.
Nie dam rady tego zrobić.
Możesz rapować.
Mogę ja? O!
Możesz ty.
Gdy po schodach płynie sobie ciepła ludzka krew, karzeł gwałci krokodyla, małpę gryzie krew. Już się skradając zabija wolny wampir gdzieś. Idzie wojna, idzie wojna, idzie krwawa rzeź. A, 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 a!
To jest właśnie Krzychu, nic więcej nie musimy dodawać.
Skąd przybywacie?
Z Krakowa.
Z Krakowa, powiedzmy dokładnie.
Ale czemu tu przybyliście?
Bo kocham ten festiwal. Dla Jurka Owsiaka.
Dlaczego Woodstock jest wyjątkowy?
Bo wszyscy są tacy, o, siema! No, dlatego. Mogę z każdym zbić piony, każdego tu znam. Ciebie też znam. Mogę się tutaj przytulasa dać i żaden problem z tego nie wyniknie.
Dokładnie, a
Nie dostanę wpierdol jak na jakimś sunrise.
czy to jest taka atmosfera wzajemnej miłości, szacunku, tolerancji?
Dokładnie tak. To jest to... Wolność, tak bym to określił. Człowiek może być sobą, nie musi udawać, być jakimś zakutym w ramki, korpo, ludkiem jak codziennie, tylko może sobie iść i być sobą zwyczajnie. Sobą.
No to miłej zabawy.
Dziękuję bardzo.